W tym momencie, kiedy zanurzamy się w Bogu, ufamy i z tego stanu człowieka wydobywa superpozycja, czyli wiara. Dlaczego mówię superpozycja i wiara wstawiam właściwie można powiedzieć w równości? Dlatego, ponieważ ludzie mają wiarę w pewien sposób przez ten świat ukształtowany jako dasz pieniądze, wyspowiadasz się, będziesz pokutował, a ksiądz sobie odznaczy, że byłeś tutaj, to znaczy, że to jest wiara. Ludzie mają pewien ukształtowany system wiary, że wiara jest to pewnego rodzaju umiejętność, zdolność, bycie świętoszkowatym i religijnym. W rozumieniu oczywiście przestrzegania wszystkich praw kościelnych, które nic nie mają wspólnego z wiarą. One po prostu tylko są pewnego rodzaju opresyjnym działaniem, a Jezus Chrystus, gdy przychodzi na ziemię, ukazuje faryzeuszom, że każą tym ludziom stosować setki czy tysiące przykazań, a wystarczy tylko jedno. Miłuj Pana Boga swojego z całego serca i bliźniego swojego siebie samego. To jedno wystarczy. I oni wtedy są źli, okropnie źli, ponieważ wyrwał im możliwość dręczenia tych ludzi i a stąd kasa płynęła po prostu ogromnymi strumieniami, a w tej chwili już nie może płynąć. I co dziwniejsze jest, dzisiejszy Kościół tak samo robi. Dzisiejszy Kościół, mimo że wie, bo słuchają przecież wszyscy, nawet mówią o tych sławetnych wykładach i sławetnych listach, więc słuchają tego bardzo wyraźnie i dokładnie wiedzą o tym, ale i wiedzą, że jest to prawda. Wiedzą, ale ich prawda nie interesuje. Gdyby ich interesowała prawda, to by wszystkim powiedzieli prawdę. Ale jak ta prawda wygląda? Matka naje się wstydu. Bo okazuje się, że syn miał być księdzem, a jest po prostu tym, który ludzi okrada, wdowy okrada. Miał mówić o Bogu, wcale o tym nie mówi. Wymyślił sobie historię, o jakąś historię, która buduje dom wrogi Bogu, ponieważ ten dom dla Boga jest nieprzyjazny, bo ciągle w nim grzech utrzymuje, czyli można powiedzieć silosy grzechowe. Aby były czasem na później. Jak przyjdzie diabeł, to żeby mówi, ja mam cały silos grzechów. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I dlatego widząc, co będzie się działo, czyli tak, straci pieniądze, straci władzę, straci, można powiedzieć, uznanie, nie będzie mógł kroczyć, nie będzie mógł przemawiać, ludzie nie będą mu bili brawa, straci dom, będzie musiał płacić podatki, pracy nie dostanie, nic nie umie robić i tak dalej, i tak dalej, bo go boli go kręgosłup i bolą go ręce.
Ale ciekawe, od czego go boli kręgosłup i ręce, jak nic nigdy nie robił. Powiedzmy, że tak. To są grzechy. O tak można było powiedzieć. I następna sytuacja. To wszystko powoduje to, że nie chcą prawdy, bo prawda powoduje tą sytuację, że są oni na tylko i wyłącznie stracie, ale tylko to jest ta strata, którą doświadcza młodzieniec, który zaczyna doświadczać, że przestaną go ludzie chwalić. On przestanie być na ich oczach, językach i przestaną go naśladować. I proszę zauważyć jedną, chcę powiedzieć, rzecz. Czy to chodzi o bogactwo? Nie. To nie chodzi o bogactwo. Chodzi o całkowicie co innego. I teraz proszę zauważyć jedną rzecz, chcę tu wykazać, że to nie chodzi o bogactwo. Jest bogaty młodzieniec. Jezus Chrystus mówi, rozdaj wszystko, sprzedaj wszystko, rozdaj biednym i chodź za mną. Młodzieniec jest smutny i odchodzi smutny, bo wie, że to dla niego jest niemożliwe. I występuje taka sytuacja. Pieniądze tracą wartość. Złoto traci wartość. Srebro traci wartość i wszystko inne traci wartość. I w tym momencie pieniądze, które miał, już go nie interesują, on może je rozdać. On może je rozdać, bo one nic nie znaczą. Ale pozostaje w nim coś, co chce, aby jego jednak widzieć za najlepszego. Czyli pozostaje w nim jakaś stan jego osobowości, który już nie chce pieniędzy, ponieważ one nic nie znaczą. Już nie chce złota, bo one nic nie znaczą. Już nie chce drogich kamieni, bo one nic nie znaczą. Ale chce być ważny, chce być słuchany i chce panować. Czyli występuje sytuacja taka, która nie jest już związana z pieniędzmi. Tego już sprzedać nie może. To jest panowanie diabła, który w taki sposób domaga się tego, czego zawsze chciał. Żeby jemu służono, żeby on panował, żeby miał władzę i żeby rządził w komnacie obrad razem z Bogiem. Czyli to jest diabeł, który, gdy, jak już mówiłem, jak było to powiedziane, stracił ten człowiek, pieniądze straciły wartość i wszystko to, na czym był zbudowany, straciło wartość, to jednak pozostało coś w nim, co chce dążyć nie już do pieniędzy, ale do uzyskania pierwszeństwa, władzy, panowania, uznania. Rozumiecie Państwo? I to już nie są pieniądze, to już sam pozostaje sam czysty stan zła.
Nieczysty, bo jest brudny, ale wyrazisty, obnażony. Stan obnażony zła. Zostaje obnażony stan zła. To on chce, byle jak, jeśli to jest sprawa kąpania się w błocie, za największy, większy kunszt i największą wartość w tym świecie, to będzie się kąpał w tym błocie, ponieważ będzie mógł odzyskać to panowanie. Czyli nie chodzi już o pieniądze. Pieniądze są tylko wyrażeniem, co w tym świecie w tej chwili jest na topie. Jeśli będzie coś innego na topie, to będzie co innego robił. Jeśli będzie coś innego na topie, jeszcze co innego, to będzie co innego robił. Jeszcze coś innego, jeszcze coś innego, bo to nie chodziło o pieniądze i w tym momencie się obnaża, że to nie chodziło o pieniądze. Chodziło o potrzebę panowania, władzy, być pierwszym, chcieć rządzić z Bogiem, a tego chciał zawsze szatan.